Siemano, witam was z Skibidi Sigmy, siemanko, siemanko w kolejnym odcineczku i słuchajcie, dzisiaj w Toilet Tower Defense, chwilkę przed update'em, pomyślałem, że zaczniemy robić sobie gemy. Generalnie spróbujemy sprzedać wszystko, co mam, żeby mieć gemy, żeby, słuchajcie, zdobyć tą Diamond Pile, czyli nową deskę, którą ma tysiąc trzysta osób. tysiąc trzysta osób to nie jest dużo, w ogóle lawa ma tylko jedną osobę. <laughs> Jakby jedna osoba ma tylko lawę, nie? Więc to brzmi, jakby miał to jakiś admin, no bo tak szczerze, jeden exist, widzowie, a jeszcze wiecie, nie było jakby resetu leaderboarda, więc tak naprawdę będzie dopiero jutro, także tutaj raczej Telanthric ma tą lawę. A sponsorem odcineczka jest już długo funkcjonująca strona BloxBoom, na której możesz kupić przedmiot lub jednostkę w grze, która cię interesuje. Jest tutaj Toilet Tower Defense, Adopt Me, Pet Simulator oraz wiele więcej. Jedyne, co wystarczy zrobić, to zalogować się na stronce, wybrać przedmiot, który cię interesuje, dodać go do koszyka i zapłacić. Pamiętaj, by wpisać kod MEREZ, aby otrzymać aż dziesięć procent zniżki na wszystkie zakupy. Opcji jest wiele, bo można płacić PayPalem, kartą oraz Blikiem. Blik dostępny jest w wyborze TazaPay. Każde zamówienie dostarcza bot, więc po opłaceniu zamówienia wystarczy dodać go do znajomych i dołączyć do niego, by mógł wysłać trade'a z przedmiotem, który kupiliście i gotowe. Jeśli coś pójdzie nie tak, pamiętajcie, że jest support dwadzieścia cztery na siedem na stronce i na pewno wam pomogą, gwarancja przedmiotu albo zwrot pieniędzy. Więc my spróbujemy, widzowie, zdobyć Diamond Pile. Spróbuję sprzedać wszystko, co mam i zobaczymy na tym odcinku, ile mi tego wyjdzie, ile ja będę miał w gemach. Dlaczego też sprzedam, sprzedam wszystko? Bo tak naprawdę, czy mam takiego Telanthrica, czy nie, mnie to nie obchodzi, więc wiecie, ja w tej grze po prostu teraz założyłem sobie taki cel, żeby zrobić milion, o, tutaj odbierzemy, żeby zrobić milion gemów, dostać deskę i wtedy wrócimy, kupimy sobie jakieś postacie typu D J T V, jakieś tam najlepsze postacie, jakie możemy i znowu wrócimy do dobrego E Q, nie? A w tym momencie spróbujemy sprzedać wszystko, ale to nie tylko, jakby to, to nie jest mój cały plan, mam w planach zrobić tutaj coś jeszcze, żeby ogarnąć jak najwięcej tych gemów. Zobaczymy pod koniec odcinka, ile ogarniemy, więc pójdziemy na Trading Plaza, ale zanim to, widzowie, to mamy gruby, ale to bardzo gruby komunikat, gruby update. Słuchajcie, komunikat dla was, zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem i mamy jutro P V P update, dosłownie będzie można grać jeden na jednego, czy tam chyba dwóch na dwóch, nie pamiętam, jak to miało być, ale będzie, widzowie, w tym miejscu, gdzie mamy limitki, limited time mode, no to tutaj mamy generalnie, zobaczcie, coming soon i to będzie to P V P, nie? Jakby tutaj będą pewnie jakieś nagrody za to, że wygracie, czy tam po prostu będzie jakiś też leaderboard, tak jak na, słuchajcie, naszym Endlessie, więc tutaj no na pewno coś w tym stylu będzie, nie? Coś w tym stylu takiej tabeli wyników. Ja, no nie wiem, raczej się w to pobawię, nie? Raczej się w to pobawię, bo Endless mnie nie kręci, ale takie granie jeden na jeden albo dwa na dwa, bo nie pamiętam, jak oni chcieli to w końcu zrobić, to już bardziej, więc tutaj na pewno popróbuję i dlatego chciałbym zdobyć ten milion teraz. Może się uda, jak się nie uda, to, to się nie uda, to jakoś nadrobimy później, no ale zobaczymy. Mam taki plan, żeby sprzedać to, co mam i zobaczyć, ile z tego wyjdzie, czy w ogóle coś z tego wyjdzie, bo wiecie, to troszkę tutaj jakby tego brakuje. I słuchajcie, mam też dla was liczki, od razu może o nich powiem, żeby nie było, że tam przetrzymuję i, i wiecie, to będziecie wiedzieli od razu. Mamy kolejny leak, widzowie, ponieważ będzie Halloween Part dwa, dosłownie, będzie drugi parcik eventu Halloween, do tego mamy tego The Haunta i w ogóle macie coś takiego w każdej grze, że możecie sobie, wiecie, tak na przykład staję, taki patrzcie, Skibidi Sigma na, na deskorolce i możecie kliknąć tutaj i robicie screena, nie? I macie takie screeny I nie wiem, to, to jest w ogóle dziwne, nie? Możecie jednego screena dziennie sobie submitować i ktoś tam wygra. Nie wiem, o co chodzi, a w The Hauncie mamy też coś takiego. Na przykład, o, mogę sobie założyć taki oto hełm. Przepiękny. No i słuchajcie, to jest dosłownie darmowe. W T T D możecie sobie założyć to, co tutaj macie free, totalnie free i możecie sobie to nosić, nie? Więc ciekawa sprawa. Jak to usuniecie, no to wiadomo, to się usunie, no to raczej oczywiste. I teraz tak, co my tu jeszcze mamy? Mamy tego kotka. No nie wiem, czy ja bym tutaj coś brał. Może ewentualnie, widzowie, patrzcie, potężny piłacz, nie? Patrzcie to, ale nie, nie, no teraz to jest rys, nie? Totalny, zobaczcie, jaki piękny tutaj outfitik, totalnie siedzi. Chyba, widzowie, zostawiamy tą piłę w T T D, nie? Totalnie. Tutaj mamy jakiś w ogóle White Haunted Rabbit, patrzcie. Co to jest w ogóle, nie? Są totalnie itemy, które możemy założyć, sobie tam przymierzyć i kupić za Robuxy, jakby się komuś spodobały, no po prostu. No nie, mogę być jakimś magiem, patrzcie, jak to wygląda. Czekajcie, usiądziemy na kiblu. O, no i teraz to luksik, nie? Normalnie, tylko sobie troszkę tutaj kieckę pobrudzę, wiadomo. I słuchajcie, unequip, jak to wygląda tak? Dobra, no to taki jakby mag, nie? Chociaż ja nie wiem, czy to miało być na maga. To raczej jest Queen Rose, okej, nie, to raczej dla dziewczyn. I teraz tak, mamy, widzowie, precelka. Ja precelka kiedyś nosiłem, precelek fajny i z tego, co widzę, to precelek dymi, czyli precelka mamy totalnie gorącego, widzowie, świeżo wypieczonego, normalnie. Dobra, faktycznie to tak działa. Chyba że to ta piła tak dymi? Nie, piła chyba nie, piła jest normalna, więc tutaj, widzowie, tak to wygląda. Mamy Fallen Angel Wings. Dobra, o, ej, ale siedzi, zobaczcie, jak tu siedzi. Dobra, pójdziemy sobie na Trading Plaza, zobaczymy, czy tutaj też to widać, czy ten The Haunt, który będzie jutro, bo będzie jutro update'ik, widzowie, i już mówię, co będzie, bo wiemy, że będą na pewno dwie jednostki, będzie to Skeleton Cameraman, widzicie go właśnie na ekranie, na waszym ekranie, no i on wygląda tak normalnie, to będzie taka common najbardziej do zdobycia, wiecie, każdy będzie miał tą postać, ona będzie pierwsza z crate'a, będzie nowy crate'ik, drugi part eventu, zobaczymy, może w końcu dobije ten dziesiąty poziom na Halloween, to na pewno, i tutaj nie można się już przebrać, czyli tylko u siebie, dobra, czyli nie możemy po, pobajerować tutaj wśród innych osób, szkoda, więc tak naprawdę to, to, to nie jest nic specjalnego. No i mamy, widzowie, Telanthrica po sto osiemdziesiąt pięć tysięcy i powiem wam, że my możemy tutaj wlecieć na przykład taką ceną, wiecie, fajną, nie? Takie fajne ceny wrzucić. Spróbujmy go sprzedać, nie? Może pójdzie, może nie pójdzie, zobaczymy. Ewan po czterysta dziewięćdziesiąt, mam go dużo, więc moglibyśmy dać na przykład po trzysta. Nie, ja lubię tak, wiecie, totalnie zaniżyć, żeby ktokolwiek to kupił. Jak się nie zaniża, no to raczej nikt wam prawie nigdy niczego nie kupi. Tak to wygląda, więc troszkę powrzucam i zaraz polecimy dalej. Słuchajcie, zobaczymy, co się uda sprzedać. Jeszcze poprzerzucam sobie, mm, słuchajcie, na to konto, ile mam tych gemów i zobaczymy, czy będziemy w stanie uzyskać taką deskę, czy tak nie bardzo. W ogóle po ile chodzi na przykład takie krzesło? trzy sześć, Speaker Drill, Pencil Clock, no to tutaj mamy tak naprawdę piątkę, no to dajmy za piątkę. Ja już go nie potrzebuję, nie gram tym, więc mogę wystawić. Tylko są takie lagi, nie? Widać, że są lagi, tak naprawdę to, to jest dość wkurzające. E, trzy tysiące, nie wiem, dwieście dajmy krzesło. Tylko tutaj aktualnie pisać nie potrafię, no wiadomo. No i teraz tak, trzy dwieście Zombie Horda, okej, za szóstkę, no to dajmy na przykład pięć dwieście dwadzieścia dwa, <laughs> taki dziwny, dziwną cenę, nie? Bo ja zauważyłem, że jak teraz coś się sprzedaje, nie no, chłop mnie wyprzedził od razu, nie? No nie wierzę w to po prostu. Dobra, wiecie co, zróbmy może jeszcze inaczej, rzućmy go za cztery dziewięćset, nie? I tyle, cztery dziewięćset, a dajmy, dobra, jednak wiecie co? Dajmy cztery dziewięćset, tylko tu w mikrofon biję, no jak ja będę chciał wpisywać, to tu mikro będę obijał. Dobra, widzowie, cztery dziewięćset, chłopa przegoniliśmy. W ogóle ciekawa sprawa, bo jak uda nam się nazbierać milion, no to będziemy mogli sobie kupić Upgraded Titana Drill Dragona, bo raczej tego Quantuma nie kupimy, ale będziemy w stanie sobie ogarnąć Upgraded Titana Drilla i to by było fajne, bo go jest mało, on jest bardzo mocny, więc Telanthrica jak najbardziej powinienem sprzedać, jak się uda oczywiście. Zobaczymy, czy się uda, bo wiecie, tutaj sprzedać teraz coś w T T D naprawdę jest ciężko, serio, jest totalnie ciężko i spróbujmy na przykład sprzedać tego Shefito Drillmana, ale za jakieś sto dwadzieścia pięć tysięcy, bo ja go kupiłem za sto tysięcy, nie? To spróbujmy drożej, może pójdzie, może ktoś akurat zechce. Na pewno sobie te oferty tutaj zostawię, żeby sobie cały czas leżały. Mamy, co my jeszcze mamy takiego fajnego? Z Godly mamy Witchkę. No Witchka, Witchka jak to Witchka, może być za siedem, będzie ok. No i mamy coś tam wystawione, nie? I teraz tak naprawdę pozostało czekać i słuchajcie, spróbować coś zdobyć. Drugą postacią, bo wam nie powiedziałem w końcu, drugą postacią jest jakiś Grim Reaper, ale to będzie nasza jednostka. Będzie podpalał dookoła, widzowie, będzie miał takie A O E jako obszarówkę i to będzie mityk. Tamten to będzie taki uncommon, jak już mówiłem, skeleton kamerka, więc ten widzowie Reaper wygląda tak i będzie właśnie mitykiem i prócz tego będzie jeszcze Godly, wiadomo, no ale Godly będzie oczywiście najlepszy w tym krejcie, no wiadomo, tak jak mamy teraz Witch Camera Woman, to on będzie najlepszy w tym nowym krejcie. Zobaczymy, jak w ogóle będzie wyglądał drugi part eventu Halloween, bo przy okazji mamy tego The Haunta, jeżeli chodzi o Robloxa samego, to pewnie coś też się pojawi, więc jutro mamy taki totalnie update halloweenowy. No update totalnie halloweenowy, wiecie, spooky, spooky scary month, totalnie, potężny miesiąc strachów, więc zobaczymy, jak to i wyjdzie. No i ja tutaj, ej, osiemset osiemdziesiąt dziewięć, ej chłopie, ale tutaj ładnie wystawiasz, powiem ci szczerze. Ja tego Flingerstone'a to mógłbym w ogóle jakoś, wiecie, tam, o, ktoś mi coś kupił? Nie, no Gold Crate'a dostałem, dobra. Y, mógłbym go może przekonać jakimiś moimi postaciami, coś tam, wiecie, może by coś tam się kupiło. Na pewno mogę sobie kupić Ultimate'a Upgraded Titana Drillmana, ale on był kopiowany, go jest mnóstwo, bo jest podobno, no prawie cztery tysiące, no to naprawdę dużo. Plus jakby doliczyć kopię, to pewnie z pięć sześć tysięcy, także ogólnie no ten Ultimate to taki średni. Drill Dragona to bym chciał, to na pewno, bo no troszkę gorszy od Quantuma, ale bardzo fajny i tak, nie? Więc jak najbardziej mi to pasuje. Tu chłop wystawił za dziesięć milionów Telanthrica. Oj, jakby mu ktoś to kupił, to naprawdę by był totalnie W, nie? Jakby tutaj... Ale zobaczcie, wystawiłem cokolwiek, cokolwiek, wszystko na tej plazie, zobaczcie, tutaj jest tańsze, najtańsze u mnie i dosłownie nic nie mogę sprzedać. Właśnie o tym mówię, że W T T D nie da się już handlować. Nie wiem, czy też macie takie wrażenie, ale ostatnio nie da się nic wytradować i jakby to totalna, totalna lipa z tym jest, naprawdę. Ja nie potrafię nic sprzedać, dlatego nawet tak zaniżam, a i tak się nic nie sprzedaje. Totalne, no totalne zero. Dobra widzowie, ciężko cokolwiek tu sprzedać, no same sknery. Powiem wam, że w T T D już dawno nie było takiej sytuacji słabej jak teraz na rynku, że dosłownie wbijacie sobie na plazę, robicie takie totalnie piękne, wiecie, no przeceny tak naprawdę, bo jak widziałem Telantrika, to ludzie wystawiają po dwieście tysięcy, wydałem po sto pięćdziesiąt, nic, nic się nie dzieje. Tak samo Chef Drillman, no słuchajcie, jest go bardzo mało na świecie, tysiąc sześćset za dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć dziewięćset, no nawet mniej niż wiecie, wcześniej jak kupiłem za stówkę, więc troszkę nawet stracę, no ale że zbieramy do tego jednego miliona gemów, no to wiecie, tu wszystko sprzedaję. Ewan się troszkę sprzedał kilka innych postaci z innych kont i słuchajcie, dorzuciłem tutaj z tego właśnie trzysta tysięcy, no to mamy czterysta dziesięć tysięcy i to jest nadal mało, ale gdyby podliczyć, dajmy Sigma Carry, trzeba się pokazać widzowie, nie, nie mogę zyskać tego, to chociaż się pokażemy i słuchajcie, jakby tutaj, jak sobie podliczymy, powiedzmy, że on pójdzie po sto pięćdziesiąt, niech nawet idzie, chociaż nie wiem, czy w ogóle pójdzie, to naprawdę masakra. sto pięćdziesiąt to będziemy mieli widzowie pięćset pięćdziesiąt dziewięć, no i jeszcze dobijemy tutaj taką setką, no to sześćset pięćdziesiąt dziewięć, prawie siedemset tysięcy gemów powinienem mieć w kolejnym odcinku, jak się uda to sprzedać. No i dobijemy jeszcze trzysta tysięcy w jakiś sposób, nie wiem, coś ogarniemy. I słuchajcie, jak będzie milion, no to oczywiście bierzemy Diamond Pile i lecimy sobie na eleganckiej desce. Ja wolę mieć takie deski małe, bo jak mam tego Sigma Carry, to tak na całą mapę on siedzi i wiecie, ciężko cokolwiek tutaj, jakkolwiek z nim chodzić. Troszkę jest taki, no nie wiem, no jest fajny, no robi wrażenie, ale wiecie, jednak tak dziwnie się troszkę chodzi z chłopem. No po prostu jakoś to mi się tak nie podoba. Już wolę tą vipowską, vipowskiego skateboarda, no on jest gorszy od właśnie tego Sigma Carry, dlatego Diamond Pile to będzie mój cel, widzowie. Będę po prostu próbował mm, tutaj sprzedać wszystko, co mam, no i zobaczymy. No i później oczywiście jak już deska będzie, to wracamy, to kupujemy to, co mieliśmy, tylko te najlepsze postacie, typu, nie wiem, kupię sobie D J-a T V, kupię sobie może, może tego Drill Dragona, jakby się udało. W sumie fajnie by było kupić Ultimate, ale wtedy byśmy już nie mieli na nic za bardzo. Znaczy, no nadal mamy Santa T V, nadal mamy Titana Printera. O, widzowie, jednak na odcineczku się coś sprzedało, dobra, czy jednak nie takie sknery, no jednak kupują, jednak kupują, ale totalnie się opłacało. Ten, kto kupił, a dokładniej Rob, no już nie pamiętam, już, już nie zobaczę, nie widzę na ekranie, e, jakiś Roplia, czy, czy jakiś tak. W każdym razie, ziomeczku, jesteś na pewno na plusik. Możesz sobie to sprzedać i na pewno będziesz na plus. I słuchajcie, teraz mógłbym kupić D J-a T V, ale widzowie, nic nie kupujemy, mamy prawie sześćset tysięcy w tym odcinku. Tak jak mówiłem, liczki Halloween Part dwa już jutro, do tego P V P Mode i do tego jeszcze The Hound, więc będzie co robić, widzowie. Jutro potężne odcinki, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba z dzwonem i mam nadzieję, że jutro czy pojutrze uda się wbić ten milion gemów, czy może nawet, no jeżeli nawet nie teraz, to w ciągu tygodnia, ok?
Max tygodnia, żeby udało się zdobyć, widzowie, tą, no tego mounta, to po prostu wiecie, tą deskę, bo wtedy byśmy już mieli naprawdę fajną dechę, taką byśmy na, na gemach latali, to wiecie, to grubo, bo prawie nikt nie ma tylu gemów. Tu ma ziomek jakiś sześćset siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. Foxy is not smart, widzicie? Tutaj jakiś potężny, a tak to reszta ma po sto, po tysiąc, no więc ciężko, naprawdę ciężko jest zdobyć, ja, ja nie ukrywam, serio, jest po prostu ciężko. Gdybym nie miał innych kont, jakichś tam postaci fajnych i teraz nie sprzedał, to bym też nawet tych pięć, pięciuset pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy nie zarobił, a tak to mamy to. Telanthrikiem powiem tak, nagrałem się i nie żałuję sprzedania, bo jak najbardziej, o, ktoś tutaj widzi, widzicie, skupił i daje po sto sześćdziesiąt dziewięć, czyli po prostu chce zarobić dwadzieścia tysięcy na tym. Mamy jeszcze drowerka podpis w ogóle, telantriczka, także mogłem w sumie też wziąć i wiecie, z podpisem to rzucić. Dobra, też nie myślę, ale dobra. Jakby w ogóle generalnie sprawa jest taka, że zbieramy po prostu milion, na czym się tylko da i mam nadzieję, że uzbieramy w ciągu tygodnia, zakładam, nie? W ciągu tygodnia i wtedy będziemy mieli potężną deskę i wtedy możemy sobie kupić postacie najmocniejsze, jakie możemy, z najmocniejszym boosterem, no i wtedy znowu będziemy mieli E Q, gdzie będziemy mogli tak naprawdę wygrać każdą mapę, bo wydaje mi się, że znaczy jedyny minus największy będzie na P V P mode, jeżeli ktoś będzie miał Quantum Cameramana i na niego traficie, to to z nim nie wygracie, nie? Albo będzie miał na przykład Upgraded Titana Clockmana, albo Upgraded Titana Drill Dragona. Bo jak będzie miał Upgraded Titana Drillmana, to jeszcze wygrać możecie z takim ziomem, bo ten Ultimate nie jest aż taki wow. Są postacie, które są o wiele lepsze od niego. Czy to właśnie ten Telanthric, ale też bym nawet nie powiedział. Bardziej bym powiedział, że słuchajcie, na przykład taki Golden Future Large Clockman, mega O P, Chef Clockman też O P i bardziej taki przystępny niż te Ultimate'y, więc dałoby się wygrać, ale no najgorzej by było, mówię, no najgorzej na tych trzech Ultimate'ach, na Quantumie to, to nie macie szans, to po prostu P V P mode będzie taki nie, no wiecie, no jakby to powiedzieć, po prostu nie fair, no ale trudno, no to no tak, tak to jest na pojedynkach, więc jak kogoś z Quantumem traficie, to widzowie, to, to można się chyba poddać. No naprawdę, Quantum jest zbyt O P. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego. Widzieliście do, do dwa liczki, dwie postacie, no nic więcej nie mamy. Będzie, widzowie, to dopiero jutro, znaczy dopiero, no już jutro. Nic nam nie dają za bardzo ostatnio, tak wiecie, do wglądu. I sorki za jakość tych obrazków, ale wiecie, no generalnie z filmu biorę Telanthrica, więc no tutaj jakby wiadomo, że nie będą w jakiejś potężnej jakości. I tu się, tu się chyba sprzedało chłopu albo wyszedł. Ciekawe, czy sprzedał dwadzieścia tysięcy drożej. To by było całkiem dla niego, no, spoko, nie? Po prostu fajnie by miał. Chyba że poszedł dalej, pewnie poszedł dalej próbować sprzedać. Dobra, to by było na tyle, widzowie, troszkę tak handlowo. Generalnie mówię, ciężko coś teraz sprzedać w T T D, albo ja mam takie wrażenie. No i wiecie, jakby tutaj nawet Chef Drillman mi się nadal nie sprzedał, a jest w fajnej cenie, naprawdę. Myślę, że całkiem fajnej. Chyba że ja czegoś nie wiem i on kosztuje o wiele mniej. Ale jeżeli tak, to co to za godly, skoro no jest go tysiąc sześćset, a kosztuje, wiecie, tak mało, nie? Na przykład by kosztował siedemdziesiąt tysięcy, to jak dla mnie to za mało totalnie. Dobra, dzięki za obejrzonko, widzowie, i do jutra na evencie się widzimy, mam nadzieję, siemano.